Domi, rzuciliście się mi na mamę.
Co ty tam? Kurwa.
Mamuś, nie.
Jacek się kurwa śmiejesz z tego kurwa!
Wyjdź, idź się połóż, człowieku.
Nie!
On się ze mnie śmiał.
No bo przestraszył się.
Wyjdź stąd.
Idź stąd, Jacek, kurwa.
Wyjdź. Wyjdź.
Uszanuj to, co się stało.
Dobra, kurwa, spadł.
To nie są żarty po
Wyjdź.
Nie.
więzieniu. Człowieku, rok więzienia siedziałem przez ciebie.
Ja, to się cicho.
Wykorzystali może twoją chorobę, chuj w to, ja ci wybaczyłem, ale daj mi to obejrzeć, bo ja powiedziałem
Chyba jaką alkoholową.
Obejrzyj to.
jedno. Teraz nie dam się, nie dam skrzywdzić swojej rodziny.
Nie, przestraszyłem się.
Się nie odzywaj.
To moja wina.
Nie, no.
Nie,
To dobrze się
Ale no, niech się niech
przestraszyłem się.
kurwa. No dobrze,
śmieje, no.
Nie, zaraz
okej, ale...
Nie.
obejrzę.
No i co? Że co?
Że jest git, bo tak to się nie dogadamy.
To już się pogodziliście. Chcę z mamą to obejrzeć, kurwa. Bo nas traktują jak kurwa nie wiem co.
Ale widzisz, że oni nie chcą. Nie chcą, no kurwa, stary.
Wyjdź, Jacek, do kuchni i niech mama tu przyjdzie.
Dobra.
Jaca, zrób coś.
Za chwilę sobie pogadamy.
Dobra. Ja już mogę.
Jaca, zrób coś, kurwa.
No dobra, idź.
Nie, ja to nic nie lubię.
Dlaczego ty nie potrafisz od tylu lat sam powiedzieć od siebie? Nie wiem, goście, nie wiem, powinali, że źle, niepodstawnie, goście, kocham cię.
Rozpacz się, kurwa.
Mówiłem.
Ej, bo go jebiecie przez cały czas na każdym kroku, on was się boi po prostu, kurwa.
Ja chuje.
Jak go jebiemy?
Człowieku, ja go wpuściłem, przez niego poszliśmy do więzienia.
Kurwa.
Mama go przyjęła, siedziałem w więzieniu,
Po co ja szklankę, kurwa?
Rozumiesz?
Pani Gosiu, kurwa, zrobię, kurwa, jebiecie.
znalazł pracę, ma swoje życie, nie gadam do niego prawie, nic mu nie robię.
Do chuja pana, aj, pani chuja, kurwa.
Ty mówisz, ostatnio cały zabijali do gliniarza. Mówię błogosławię, bo się zaświeciło.
Mała mi pani szklankę.
Nie, po chuj.
Nie.
Po co?
Jacek, daj mi to obejrzeć.
Daj mu obejrzeć, spokojnie.
No, potrzebnie.
Ja pierdolę.
Mówiłem gliniarzom.
No dobrze, niby gnoimy Jacka, jak powiedział Radek, potwierdził to. To powiedzcie mi tak, dlaczego tutaj Jaca mieszka? Ma pracę od kilku miesięcy, zarabia 5000 miesięcznie, ma rentę. Dlaczego się nie wyprowadzi, tylko daje pieniądze mojej mamie, a mama pije piwa. Pokazałem wam wczoraj nagranie, że ma 12 butelek i tak dalej.
Zajebiście.
Jacek, dlaczego się nie wyprowadzisz? Jak masz zarobek, masz pracę.
12 koła to jest dużo od chuja.
Takie dwa.
Albo jesteś, wiesz, team rodzina, albo nie wiem co.
Chłopie, ja trójkę zarabiam, jak mam bidę. Klepie.
No ja Jackowi nic nie robię, zostaw Jacek, ale ja go nie wyrzucam. Tylko prosiłem, żeby był cicho, bo chcę obejrzeć z mamą całe nagranie.
Chłopie, ja trójkę zarabiam, mam bidę.
Ale on nic nie mówi, tylko zwraca się do mnie, także ja będę bronił Jacę. Całym sercem sercem.
A ja będę bronił Daniela. Ja mam trójkę na chacie.
Co robimy tu, kurwa?
Całe serce za jasne. No dobrze, mam to wyjebane.
Ja mam trójkę przez miesiąc.
Ej, polejesz mi w ogóle tego?
Zapierdalam cały czas.
Ja to sam.
Jacek ci poleje.
Mam 3000 przez miesiąc, kurwa.
Poleję, kurwa, sam.
No ja.
Robię co się da.
Ja
Weekend, nie weekend, jadę do Daniela. Więc naprawdę zrozum to. Ja życzę komuś, żeby ktoś przeżył przez 2000.
No i nie obejrzę.
Jak ktoś przeżyje przez 2000, dla mnie jesteś Bogiem, pozdrawiam.
Dobra, dobra. Bo to się nie da oglądać tak.
To nawet podstawy takiej nie ma w Polsce 2000, kurwa.
Mariusz żyje za 50 zł.
Dobra, Radek, słuchaj, masz dziewczynę, powiedzmy Magdę, na przykład. Mieszkasz z nią 10 lat.
Ona się nad tobą znęca, kochasz ją, dobra, ona idzie do więzienia na 8 miesięcy, wracasz, to jest jej mieszkanie, utrzymuje cię, mijają kolejne 2 lata, znowu się ona tobą znęca niby, no i znowu ona idzie do więzienia, drugi raz.
No. No.
I znowu Jacek cały czas tu mieszka, w sensie no...
Ale kurwa
Kurczę, powinien być jakiś zakaz sądowy.
Ale dobra, ale...
Jeżeli nad tobą się znęca dziewczyna i to jest, wiesz, sądownie udokumentowane, idzie do więzienia i wraca do ciebie z więzienia i dalej się nad tobą znęca, to kto popełnia błąd?
No. Tak. Okej. No ty popełniasz błąd.
Czy ta ofiara, czy sąd, czy kto?
Ofiara. Ofiara.
No właśnie, no kurwa.
Koniecznie. Ty, ale ja co zarabia na tym wszystkim?
Ale jaką jest ofiarą?
Wiesz, o co chodzi? Ja nie wiem, jak mam ci to powiedzieć generalnie, kurwa,
No nie wiem, możesz mówić, ale...
Dobra, to źle mówisz.
bo czasami Jaca w ogóle, kurwa, opowie taki żart, że się w ogóle z boki zrywać i tak dalej, kurwa, także...
Bo on jest, on prowokuje, że tak. Ja z Sebą się tegowałam, z Mariuszem się tegowałam.
Ale uważaj, bo tam ten alkohol.
O to chodzi. On prowokuje.
Ale pani Gosiu, Jaca jest zazdrosny.
Przemoc psychiczna. To dlaczego ofiara przemocy psychicznej nadal mieszka z osobą, która się nad nim znęca?
Syndrom sztokholmski, stary.
Nie wiem.
To kurwa na odwyk, psychiatryk czy
Radek zobacz, bo nie
No.
cokolwiek.
No.
Jacek, jesteś poszkodowany?
Słuchaj, ja się znęcam niby, sądownie.
A ty co?
Ej, gdzie?
No i zobaczcie, o.
Ej, weźcie, kurwa.
No, jest.
Ja się znęcam niby nad dziewczyną, powiedzmy, idę na rok do więzienia czy na 8 miesięcy i wracam do niej.
No.
Czy to jest normalne na przykład?
To patola raczej, kurwa. <laughs> Już ten.
A to o...
No, to jest prawda. No, baba, masz dziewczynę.
Uważaj.
No.
Sądownie niby się nad nią znęcasz. 8 miesięcy siedzi ona w więzieniu.
No.
Nie, ona się nad tobą znęca właśnie. O właśnie, reset, bo kurwa mi to przez głowę nie przychodzi.
To by w pizdę lał.
Ona się nad tobą znęca 8 miesięcy.
No.
Żyjecie kilka lat.
No.
Ona wychodzi z więzienia, mieszkasz z nią dalej i znowu jest zarzut, że ona się nad tobą znęca.
Zaraz.
Rozumiesz, co chodzi?
Patrz. Krótko. W pizdę bym lał.
I kogo?
Ją, za to, że mnie kurwa prowokuje, kurwa.
Chuj, mówisz chujowo, żeby no w sumie...
No nie pozwoliłby, żeby...
Ale kurwa byś działał, wiesz co chodzi? Jeżeli ktoś naprawdę się znęca, facet nad kobietą, to kobieta, jeżeli czuje, nie wiem, strach, jakąś przemoc, broni się.
No. No jo, ale to bez przesady. Żeby cię pomawiać?
Ale że...
No jo, no to kurwa, bez przesady. Nikt nie będzie się wymawiał, albo mnie.
Ja pierdzielę.
Ja bym podziękował.
Dobra, oglądamy.
Dla mnie taka dziewczyna spalona, nie? Która pomawia auf Wiedersehen. Wypierdalaj.
Dobra, widzowie, pani Gosia znęcała się nad Jackiem całe życie. Jacek wielce poszkodowany, wielka ofiara, śpi z nią w łóżku cały czas.
No.
Jest good good.
Żyją tutaj 10 lat.
Ja pierdolę.
Jest good good.
Jacek oczywiście, kurwa, wiecie, psychicznie dojeżdżany, śmieje się, pracuje.
No.
I tak dalej, i tak dalej. No nieźle.
Ja pierdolę.
No.
To jest...
Jest good, good, by się pogodzili, kurwa.
Nie, to złość to zrobię.
Nigdy w życiu.
Nie na złość, tylko by było
Na złość.
Ale słuchaj, jeżeli komuś
good, good.
Nie, to na złość.
może być taki powód, że komuś krzywda może się stać, tak?
Tak.
To leci na całą Polskę.
Na całą Polskę.
W 2 tygodnie mamy 10 milionów wyświetleń.
No.
Mamy milion unikatowych widzów. Tyle nie ma na telewizja. Nie wiem, czy Polska, czy coś, bo to przez dobę. Jeżeli mu się dzieje krzywda i nagle cały czas mama niby się nad nim znęca i ogląda to cała Polska, to dlaczego na to pozwala policja, sądy, żeby był dojeżdżany psychicznie?
No, na złość.
Rozumiesz?
No.
No jo.
Jeżeli mu się dzieje krzywda psychiczna, fizyczna, jest ofiarą, to dlaczego nikt go nie weźmie, nikt go nie uratuje?
Dobra. Jestem pobity. Mam taki pizdykła pod nogami. Coś?
Dobra, mamuś, oglądamy?
No.
Chodź, końcówkę obejrzymy.
Kurwa. Dobra, idziemy.
<laughs>
Nie, siedź.
Ja pierdolę.
Idziemy.
Kurde, Marzia, ja nie będę ci pilnować.
Jestem pobity.
Mama, chodź.
To co znęca się na mną.
No Jaca.
Nikt.
Dobra, już nie chodzi o to, o więzienie, o mamę, o mnie, ale jak ty sam możesz sobie pozwolić na to, żebyś był, nie wiem, kozłem ofiarnym, żeby twoje imię i nazwisko było jako ofiara, jako facet? Tak się nie możesz dawać. No kurde, no, byś powiedział swoje zdanie, ale ty
Powiedziałem.
No, co powiedziałeś?
milczysz, pracujesz, no dobrze, szanuję to. Szanuję, że pracujesz.
Zostawcie ją, tylko to słyszałam. Cały czas mówiłeś.
Nie.
Jednak 10 lat tu mieszkasz, nie? Przez ile lat pracowałeś? No pracujesz, no powiedzmy na czarno, bo masz tą rentę, alimenty płacisz, chuj tam, nie znam twoich dzieciaków.
A...
Rodzina cię zostawiła zdrawska, nie masz w ogóle spadku. Ja też ci pomogę odzyskać ten spadek po rodzicach twoich, bo zasługujesz na to, bo jesteś też ich dzieckiem. Ale nie możesz tak się dawać w życiu. Nie chodzi już o moją mamę, o mnie.
Nie.
Nie możesz się, kurwa...
Jo, już płacze alkohol. Już się zaczyna.
Gościu, spokojnie, spokojnie.
No ale to rozmowa jest na trzeźwo, ona... Jacek, nie możesz się kurwa dać, bo nie ma tu miejsca na słabe osoby. Tyle przeżyliśmy i już więcej nie możemy przeżyć. Już jest za dużo. Ja mam prawie 30 lat w sierpniu. Przeżyłem bardzo dużo, czy wiesz, Agnieszka, takie swoje sprawy.
Dobra, już nie gadaj. Puść, puść i do tego kurwa.
Wspierałeś mnie, jak mamy nie było.
Nie no, ma rację, ma rację.
Nagrywaliśmy, ale Jacek, nie możemy się dać, bo nas zniszczą. Ciebie też niszczą. Mi się wydaje, że ciebie też to męczy wszystko.
Tak.
No.
Musisz, kurwa, nie wiem, odzywać się jakoś, nie wiem, no. Oj, ty kurde, ty.
No weź, kurde.
Ty debilu. I chuj.
Ja bym mu
Mówiłem mamie, nie przyjmuj go, pójdziemy siedzieć. Wrócił. Pokaż, że jesteś facetem.
Kochać Jacek.
Nie.
Kochać naszego.
Daj mu spokój, on się nie lubi.
Jesteś zazdrosny o takiego Mariusza.
No.
Jest, jest pan.
Ty myślisz, że Mariuszowi stanie, czy coś, że gość